Zaczynamy dzień. Małgosia Kukuła, szósta minęła, przed nami serwis.
Dzień dobry i zapraszam. Producenci mleka, serów i wędlin alarmują, że wkrótce mogą one zniknąć ze sklepowych półek. Problem wynika z tego, że między innymi dwa państwowe giganty, Grupa Azoty i Anwil, wstrzymały produkcję nawozów, a co za tym idzie także dwutlenku węgla i związków azotowych. Wstrzymały, bo przez drastycznie rosnące ceny gazu produkcja stała się nieopłacalna. Gazociąg łączący Polskę ze Słowacją został oficjalnie otwarty. Jego uroczyste uruchomienie odbyło się w Strachocinie na Podkarpaciu, a udział w nim wzięli premierzy Polski i Słowacji. Mateusz Morawiecki przekonywał, że połączenie gazowe Polska-Słowacja daje perspektywy zaopatrzenia naszego regionu w gaz praktycznie ze wszystkich kierunków świata. Wybuch butli z gazem w miejscowości Orzechów pod Gryfinem. Nie ma osób poszkodowanych. 6 osób zostało lekko rannych po tym, jak van wjechał w kawiarniany ogródek w centrum Brukseli. Śledczy starają się ustalić, czy był to wypadek, czy celowy atak. Koncern Moderna pozywa swoich konkurentów, czyli Pfizera i BioNTech. Powodem ma być naruszenie patentu związanego z wytworzeniem pierwszej szczepionki przeciw COVID-19 w Stanach Zjednoczonych. Zagrali tak, jak przystało na najlepszą drużynę globu. Polscy siatkarze od zwycięstwa rozpoczęli Mistrzostwa Świata. W Katowicach broniący tytułu biało-czerwoni w 3 setach pokonali Bułgarię.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
8 minut po godzinie 6, to teraz zobaczymy jeszcze, jak wschód słońca się rozwija.